Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj czekamy do godziny dziewiętnastej, słuchajcie. Dzisiaj całe wideo będzie wieczorową porą, no ale musimy się do tej dziewiętnastej doczekać. Ja mam, słuchajcie, już w sumie skończyłam kawusie z kubeczka świątecznego, więc jest energia, będę Wam przedstawiać różnego rodzaju rzeczy. A dlaczego czekamy do dziewiętnastej? Słuchajcie, dzisiejsze wydarzenie. Idziemy do ogrodu botanicznego na pokaz świetlny. Będą różnego rodzaju iluminacje świetlne. I słuchajcie, byłam w zeszłym roku. W zeszłym roku tylko na Instagramie Wam pokazałam, więc w tym roku zobaczymy na żywo więcej, bo będę mia- miała zamiar filmować. I bardzo mi się podobało w zeszłym roku. Powiem Wam, że na tyle, że drugi raz kupiłam bilety. I też jestem ciekawa, czy w ogóle będą zmiany za-, zachodzić, czy będą te same rzeczy, jak to będzie wyglądać, więc jestem ciekawa i będę Wam to przedstawiać, ale dopiero wieczorową porą. A teraz, słuchajcie, czekam na jedzonko. Jak przyjdzie, to pokażę Wam takie, takie, e, lunch. Pokażę Wam, jak przyjdzie. Buła będzie. E, a, i scrapbooka, słuchajcie, więc takie rzeczy będą w dzisiejszym programie. Jakiś włos. Włosy zawsze u mnie... Widać? Nie widać, musicie... A nie widać, bo nie złapałam, słuchajcie. Leży dalej. Teraz, proszę. Włos. Owłosienie. Dobra. Yy. Tutaj, patrzcie, ubrałam choinkę. Tak, co roku wygląda tak samo, słuchajcie. Ona jest w czerwonych i zielonych barwach. Nie, staram się nie dodawać tu za wiele. Jak jest złoto, no to jest przypadkowe. I bardzo mi się ta spódnica podoba. Spódnica, tak to się nazywa? Słuchajcie, osłonka. Kupiłam na eBayu, ale jest taki vintage. Ogólnie chodziło mi o to, żeby cała choinka była taka Kevin sam w domu, słuchajcie, więc chyba się udało. Tutaj patrzcie, to jest też taki, taki vintage. Jest tam data, słuchajcie, jaka jest data? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, a na tym jest osiemdziesiąty drugi rok, więc mam takie e, też amerykańskie, to jest Hallmarka, słuchajcie. Pewnie Kevin też by miał u siebie. Dobra, to teraz e, wam pokażę właśnie, a tu, patrzcie, nie planowałam e, więcej za dużo dekorować, bo po świętach praktycznie już mnie nie będzie. Wyjeżdżam, słuchajcie, na urodziny, na Nowy Rok i y, wyjęłam parę rzeczy, zaczęłam rozstawiać i patrzcie, nagle się ułożyło tutaj. Więc jest, jeszcze jest taka dekoracja, że jak siedzę, to widzę, tu są takie koty vintage, przy bardzo, one co roku je właśnie tutaj wieszam. Tu, tu, patrzcie, taka mała wiocha y, moich miniaturek. Jeszcze tu jest taki Mikołaj z lat dziewięćdziesiątych. I tutaj parę rzeczy, tu jest goły chłop, nie patrzcie. No dobra, a tu patrzcie, już wam pokazuję, na to możecie patrzeć. Słuchajcie, w tym wielkim worze, wielki wór, tak, jest bardzo dużo Rzeczy świątecznych. Tu są jakieś cząstki papierów do pakowania, pocztówki, jakieś tego typu pierdoły. I to jest mój y, zestaw do scrapbooka. Wiele z Was się pytało o scrapbooka, chciało go zobaczyć, co Wam dzisiaj pokażę. Też mi się wydaje, że w dzisiejszych czasach scrapbook jest to taki jakby trochę pamiętnik, kronika, niektórzy zdjęcia tam dodają, wiecie, jakieś pamiątki, coś się opisuje. To nie jest w moim przypadku. Kiedyś scrapbooki były po prostu z gazet się yy, wklejało rzeczy i mój jest właśnie taki. To są po prostu ścinki różnego rodzaju rzeczy. Ale zawsze mnie to tak nastawia świątecznie. Nastawia, nastraja, słuchajcie, robi mi świąteczność z mózgu. I ja bardzo to lubię, więc y, ja takie rzeczy robię, ale myślę, że właśnie niektórzy mogą być zawiedzeni scrapbookiem, bo mój jest old school. To nie jest ten nowoczesny pamiętniczek, a po prostu świątecznik. To wam pokażę. Patrzcie, Grex, to właśnie przyszło. Mam bagietkę na ciepło, mam kawę, jest coś słodkiego. Słuchajcie, zaraz wam wszystko pokażę. Słuchajcie, tak wygląda moja bagietka. Ona w środku ma tylko szynkę i ser. I zawsze brałam Oval Bite, ale nie było i wzięłam ostatnio to. Powiem wam, że tak dobre, że, że teraz to biorę. No i do tego mm, kawulina, więc super duper. Nie wiem, co to za ser, a jest bardzo wyrazisty smak, dobry. Ogólnie trochę słone to wszystko, ale ja lubię sól. Śmiercionośna sól. Dobra, słuchajcie, pojedzone, więc mogę wam teraz pokazać. Lampę przyniosłam, żebyśmy mogli wszyscy zobaczyć w dobrym oświetleniu. A powiem wam, jakoś, jakoś dziwnie ta lampa dzisiaj. Ale pokażę wam właśnie mój świątecznik, scrapbooczek, który nie jest pamiętniczkiem. Zaraz przejdziemy do szczegółu, szczegółowego y, oglądania, ale powiem wam, że po prostu wklejam tutaj wszystko, co mi się podoba. Tutaj y, pocztówki, papiery z gazet, na przykład biorę te świąteczne gazetki w sklepach spożywczych i jak coś jest fajnego, to po prostu wycinam. Zaraz wam pokażę wszystko. O, patrzcie, na przykład to jest taka z filcu bluzeczka i to była ozdoba świąteczna i po prostu przykleiłam. O, takie kartki, tu się otwiera, także jest dużo zakamarków, ale to wszystko nie, nie, nie ma tutaj kieszonek, jak w tych nowych scrapbookach. To jest nasz kalendarz adwentowy, w zeszłym roku otwieraliśmy. Słuchajcie, więc ja wam zaraz, ja wam pokażę. Słuchajcie, muszę tutaj jakąś okładkę, może jakiś papier albo tkaninę. To zostawię na koniec. Też powiem wam, że mam ta, tego typu zeszyt z takimi bindowaniami i powiem wam, że on jest najlepszy, bo dzięki temu, jak widzicie, no jest gruby. To tutaj mi się nic y, nie przerywa. Dobra, patrzcie. O, w ten sposób wam będę pokazywać, bo jest lepiej. Tutaj są różnego rodzaju świąteczne znaczki. Ach, to spadło, patrzcie, to tu było, coś wypadło. Mówię, co to? A to muszę dokleić. Było na taśmę dwustronną. Ta pierwsza strona, ogólnie pierwsze strony mają około, ja nie wiem, z pięć lat, chyba więcej. Takie były ze Starbucksa kubki.
I tutaj patrzcie, właśnie otwiera się rzeczy. To jest ze świeczki. To są pocztówki w kształcie znaczków. Tak mi się spodobały. Pamiętam, że na eBayu zamówiłam. Proszę bardzo, przytulnie. Widzicie też po paru latach taśma dwustronna zaczęła przebijać. To był papier pakowy. Powiem wam, że na kamerze bardziej to wygląda, na żywo trochę mniej. E, to jest e, Cat Kitson i jej tkanina. Słuchajcie, ona takie ściery miała. To była jej naj-, najpiękniejsza kolekcja tyle lat temu. No. A to jest chusteczka, tak zwana, y, co to jest? Ej, zapomniałam, napkin po angielsku, nie chusteczka, nie ściereczka, nie szmatka, wiecie, te papier, serwetka papierowa. Człowiek zapomina. Bigos świąteczny, to, to w środku jest materiał, on miał dziurkę, można było przez to bigos widzieć, też tyle lat temu. Szkoda, że nie ma daty spożycia, byśmy wiedzieli. To jest pocztówka, proszę bardzo, kolejny kubek ze Starbucksa. Tutaj wszystko się otwiera. Proszę, proszę. Słuchajcie, to, tak jak wam mówię, że Edynburg taki mało przystrojony, to jest Edynburg, to jest George Street. Chyba w dwa tysiące piętnastym roku takie były dekoracje. Słuchajcie, to jest dekoracja z Edynburga, z George Street parę lat temu. Dlatego mówię, teraz Edynburg, no niestety, niestety. Ta kartka mi się bardzo podoba, bo to też jest Edynburg, to jest zamek. I wiecie, jak ja tu mieszkam, rozpoznaję natychmiast. Dla mnie bardzo fajna pocztówka. Tutaj jest Mikołaj z płatków śniadaniowych. To pamiętam, kilka lat temu były takie pocztówki, chyba w The Works. Tak mi się podobały, kupiłam zestaw. A to, słuchajcie, są Mikołaje, oryginalne reklamy Coca-Coli. Coca-Coli. Patrzcie, ta jest sześćdziesiąty trzeci rok. Na tej nie widać, bo zakleiłam. I tu jest trzecia, sześćdziesiąty pierwszy. I one są oryginalne z tych lat. Słuchajcie, ja kupiłam w Charity Shopie magazyny Discovery. Wiecie, te magazyny, gdzie mm, podróżnicze. I takie wyszukałam z lat sześćdziesiątych. Akurat były świąteczne numery. Ale w środku nie było za wiele świątecznych rzeczy, tylko na samym końcu miały te okładki takie już trochę przyniszczone, przybrudzone. Wkleiłam, powiem wam, no mam oryginały. Także super, ten mi się strasznie podoba. Przy kominku. Taka. Tak, a ten Mikołaj też mi się strasznie podoba. To chyba kartka z, Ma- z Marksa Spencera to chyba było. Tak mi się, ja lubię takie właśnie oldschoolowe święta. Przy bardzo cieplutko, przyjemnie, przytulnie pod kocykiem.
To była kartka i to chyba od moich widzów, słuchajcie, kiedyś dawno temu przyjmowałam paczki od widzów i pamiętam, że były chyba też świąteczne jakieś kartki tam i to właśnie te dwie są od widzów. Powiem wam, że nie mam już teraz skrytki pocztowej, bo byłoby fajnie znowu jakieś dostać od was kartki do scrapbooka, ale już nie można. Słuchajcie, nie mam skrytki pocztowej, więc niestety, ale to są takie pamiątki od widzów. Proszę bardzo. O, te, te mi się też tak podoba, a tu się nie otwiera, więc tak mi się spodobały te kartki, powiem wam. A te Mikołaj i renifery, słuchajcie, książeczkę dla dzieci kupiłam w Charity Shopie z takimi ilustracjami i mi się bardzo spodobały te ilustracje. Powycinałam. Tutaj są moje ukochane mince pie. Już w tym roku zjadłam dwanaście, tak jak trzeba. O. Patrzcie, to te, nie wiem, czy to też od widzów nie dostałam kiedyś tych, tych, tych czekoladek, słuchajcie. To były czasy. O, tutaj z tej książeczki dla dzieci też. Czyli to są takie bardziej kolaże. Powiem wam, że tworzę po prostu kolaże. Wycinam, naklejam. Yy, ta jest bardzo fajna. To z Kanady, słuchajcie. Kanadyjska kartka. A tu też wszystko się otwiera, słuchajcie. Naklejeczki. Właśnie takie, yy, powiedziałabym, scrapbook kolażnik. Proszę bardzo. Indyki to takie właśnie, o, nawet jest flaga amerykańska, słuchajcie, to też znalazłam taką książkę y, amerykańską o świętach. Taka była trochę z lat dziewięćdziesiątych, wszystkie te dekoracje tam były takie trochę y, starodawne, ale pasuje tutaj. Proszę bardzo. O, to ładne. Patrzcie, nawet się nie otwiera, nie. Jakie ładne stworzyłam. Ej! Proszę bardzo, to się powinno otwierać. No, no, no. To pamiętam, słuchajcie, to jest z zeszłego roku, pamiętam. To są kartki, kupiłam w Asdzie i one mi się tak spodobały, że takie, takie trochę posh, że takie trochę ładniejsze. I tak widać, coś to światło, o, tak, tak mi w oko wpadły, mówię, bierę. Tutaj bardzo oldschoolowe Christmas puddingi. Tutaj też, proszę bardzo. To wszystko w zeszłym roku. Te strony są z zeszłego roku. Pamiętam, że to wykonywałam. O.
Słuchajcie, ja sobie kupiłam w zeszłym roku ten, taką roladę świąteczną. Ona była z tym likierem Baileys. Obrzydliwa, słuchajcie, bardzo mi nie smakowała. A ten kubek to z Asdy. No i mam ten kubek, słuchajcie. Mam. Nasz kalendarz adwentowy z zeszłego roku. O, a to już z tego roku. To robiłam w tym roku, słuchajcie. To stworzyłam w tym roku. I jeszcze powinna być jedna strona. Tak, to takie minimalistyczne, bo tu chciałam e, zwrócić uwagę na te vintage'owe karteluszki. Proszę bardzo. Takie rzeczy. Papiery kupiłam po dwadzieścia pi w Charity Shopie i w tym roku zrobiłam też wystawkę mince pie'ów. O. Także będę chyba jeszcze, jeszcze dorabiać yy, będę. Robię to tylko kiedy czuję, kiedy mam ochotę. Czasami zrobię tylko jedną stronę na tydzień. Yy, czasami bierze mnie, zrobię trzy strony za jednym zamachem. Uch, tutaj mam bardzo dużo produktów. Widzicie te pudełka, co, co otwieraliśmy, zestawy upominkowe, jakieś używane papiery świąteczne. To jest marchewka Kevin. Ten Kevin był chyba w Aldi. Chyba nawet jest w tym roku też Kevin. Taką mieli świąteczną maskotkę Kevina. Proszę bardzo, jakieś właśnie wycinki, jakieś kartki. Wszystko. Kiedyś mamę poprosiłam, żeby mi przysłała kartki. Nie przysłała, słuchajcie. Tutaj za to mam takie pocztówki, ale patrzcie, jakie vintage. Tutaj jest taka ruska. Tego typu, słuchajcie. Muszę, muszę znaleźć dla nich zastosowanie. No takie słodziaki. Jeszcze Santa, proszę bardzo. Więc super, powiem wam, że jestem taka podeks... Zawsze jak oglądam, lubię przeglądać moje własne rzeczy, słuchajcie. Super. O, tutaj ta bajka tutaj jest bardzo popularna, co roku na święta leci. Słuchajcie, tutaj w szkołach, nie wiem, może w Polsce teraz też tak jest, ale tutaj dzieciaki tworzą własne kartki na święta i nauczyciele, szkoła je drukuje, więc to jest stworzone przez rodzinę dzieci waszych znajomych. O, jakieś reklamy, wiecie, z gazet, takie pierdoły. Ja to wszystko biorę, wycinam, zachowuję, a potem tworzę takie kolaże. O, i później sobie tak powycinam i gdzie tam mi idzie, o, papiery, proszę bardzo, wszystko jest. Właśnie jakieś obrazki, pierdółki. O, co tu? O, z magazynów. I se pokleję, powycinam, pododaję, proszę bardzo. New. No to teraz wiecie, jak wygląda ten mój scrapbook, czyli to taki bardziej, ja to nazywam też świątecznik. Yy, zeszyt, zeszyt z pierdołami, z kolażami, z wycinkami. Czasami niektóre rzeczy właśnie są jakieś wspominkowe, niektóre nie.
Mi tam się podoba, słuchajcie. W sumie tak się trochę nastroiłam, może zrobię jakąś jedną stronę. Najedzona, do dziewiętnastej jeszcze czasu. Słuchajcie, rozważałam robienie scrapbooka, ale teraz mam zajęcie, bo sprzedałam na Etsy tą figurkę różowej pantery, słuchajcie. Taka. Mam takie parę rzeczy tam na Etsy powystawiane. Za dwadzieścia funtów, słuchajcie. Co? dwadzieścia funtów piechotą nie chodzi, także teraz muszę to ładnie zapakować. Yy, no i na pocztę się przejdę, ale kurde. Super, ktoś będzie miał na prezent pod choinkę. Wspomnienia! Różowa pantera. Dudu, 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 dudu. Wieczorowa pora nastała. Będziemy się zbierać, słuchajcie. Pójdziemy sobie na autobus, przejedziemy się do ogrodu botanicznego, zobaczymy, ocenimy. Słuchajcie, a teraz oceniamy choinkę. Pokażę wam, czekajcie, te. O, patrzcie, to są szklane, takie piękne. Chyba wam pokazywałam, bo już je znalazłam chyba ze dwa lata temu, ale te są przepiękne. Tutaj mamy też szklane, stare takie świeczuchy. Dużo mam jabłek na choinkę. Nie wiem, czy ktoś pamięta. U mnie kiedyś pewnego razu, chyba jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, mama postawiła właśnie tego typu jabłka na choinkę i udało mi się wyszukać sporo takich w charity shopie, więc też dałam. A tak to, tak to okej. Dobra. Jeszcze jeden rzut. Rzut, proszę bardzo, rzucamy. No idziemy. Słuchajcie, właśnie dotarliśmy do miasta. To jest Balmoral Hotel, gdzie Harry Potter został skończony. Idziemy teraz do ogrodu botanicznego. Jeszcze kawałek drogi jest do przejścia, więc na spokojnie powinno się skończyć. Skończyć? Zacząć. Proszę bardzo, dotarliśmy, przejdziemy przez bramy i będziemy podziwiać. Ładnie, ładnie, jeszcze nie wiadomo. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Coś już widać, kolorki. Kolorki kolorkami, ale słuchajcie, tak muzyka głośno grała, że muszę dla was zrobić voice over, bo niestety, ale takie grali, słuchajcie, piosenki niedozwolone na YouTubie, takie jak na przykład y, ścieżka dźwiękowa z Kevina samego w domu, słuchajcie, ona właśnie grała przy tych ważkach, to są ważki na wodzie, jest takie małe jeziorko w ogrodzie botanicznym i tak pięknie, powiem wam, że te ważki zrobiły na mnie chyba największe wrażenie, one wyglądały niesamowicie, jeszcze tam kaczki między nimi pływały w ciemności, powiem wam, że to naprawdę było piękne.
No i tak się chodziło, słuchajcie. To są ogrody botaniczne, ale park. To jest chyba największy w Europie park przy ogrodach botanicznych i powiem wam, że ca- cały, no, częściowo, może nie cały, ale większość jego terenu była przyozdobiona, ładnie wyglądało, właśnie z muzyką dużo rzeczy współgrało. Yy, pogoda też, powiem, z jednej strony dopisała, z drugiej nie. Zrobiliśmy takie dwie rundki i powiem wam, że przy pierwszej rundzie było spoko, przy drugiej zaczęło trochę padać, ale nie lało. Trochę zmokłam, ale było okej. O, o, tutaj patrzcie na te drzewa. To są gniazda os. Takie skromne, a bardzo efektowne. Tak mi się te gniazda os podobały, taki dobry pomysł. A tu na tym budynku to jest Inverleith House bodajże. W zeszłym roku też była taka właśnie z projektora iluminacja filmowa. Bardzo pomysłowe, fajne, to też wszystko współgrało z muzyką, bardzo dobrze się to oglądało. Powiem wam, że od zeszłego roku do tego było wszystko prawie zmienione. Było bardzo niewiele rzeczy, nawet ten pokaz na tym domu wydaje mi się, że był zupełnie inny. Także postarali się, warto. Bilety kosztowały chyba dwadzieścia złotych, słuchajcie, dwadzieścia funtów za osobę, więc nie były tanie, ale taki wypad fajny, można tam posiedzieć. Nam zajęło to dwie godziny, słuchajcie, dwie godziny e, takiego łażenia, spacerowania, robienia zdjęć. Naprawdę fajnie. Tutaj patrzcie jeszcze na ten budynek, takie dali laserowe, to, to światła są, ale to też fajnie wyglądało. I Merry Christmas, słuchajcie. W ogóle też można było się rozgrzać, coś zjeść. Yy, właśnie tutaj widzimy różnego rodzaju takie budki z jedzeniem. Było kilka takich punktów. Tutaj niosę ciepły trunek. Był też chatka świętego Mikołaja, ale nie sfilmowałam, bo się Mikołaja wstydziłam, bo słuchajcie, chciał gadać i machał ręką. To mówię, ja nie ingeruję w rozmowy z Mikołajem. Tutaj widzicie z tyłu ten żywopłot, jest ogromny, to jest wielki żywopłot, też go tak podświetlili. A tutaj, patrzcie, to współgra, no nie widzicie, bo nie słyszycie muzyki, ale tak te światła współgrały z muzyczką i to była jakaś wersja, słuchajcie, rockowa yy, świątecznej piosenki, normalnie metalowe tam, git- metalowe gitary, pewnie drewniane, ale grały metal. No, też chodniki były ładnie podświetlone, jak się szło, także było dużo takich szczegółów, że po prostu tak magicznie było. Na przykład tu trawy pompasowe, sztuczne, a wyglądają jak takie prawdziwe. Patrzcie, jak tu pięknie się żarzą, żarzenie trawy. No, także wszystko na mnie to zrobiło duże wrażenie, chociaż to drzewo, powiem wam, to bardziej halloweenowe jest niż świąteczne. Ale y, będę chyba taka co roku będzie już tradycja zachowana, bo to mój drugi rok z rzędu i dalej mi się podobało, dalej robiło wrażenie, fajnie właśnie, szczególnie jak się idzie z kimś albo z dziećmi, bardzo dużo było właśnie rodzin z dziećmi, fajnie.
Naprawdę umią. No i tutaj klasyka też, patrzcie, tunel. Mógłby być nawet trochę dłuższy ten tunel świetlny. Dobre do robienia zdjęć miejsce. Tutaj udowadniam, że to było w ogrodzie botanicznym, słuchajcie, gdybyście nie wiedzieli. I jestem w środku ogrodów botanicznych. Tu pokazuję, że jestem mokra, słuchajcie. Tu zmokłam i błogosławię moich widzów w świąteczny czas. Ktoś tu w domku jest, patrzcie, pije gorącą herbatę. Właśnie z tego kubka z Asdy, co jest w moim em, świątecznym scrapbooku. Właśnie muszę wziąć łyka, bo powiem wam, zimno. Dobra, może być. Słuchajcie, yy, padało trochę, ogólnie było dobrze, nie było zimno. Tutaj, słuchajcie, zimy nie ma, plus sześć. Yy, ale popadywało, było w sumie tak chłodno, nieprzyjemnie, więc taka plucha. Jakoś mi nogi zmarzły. Mam y, poduszkę, poduszkę, słuchajcie, termofor mam na stopach, grzeje mnie, jestem ciepło tutaj ubrana, w ogóle muszę tą bluzę do y, pralki wrzucić, jakieś jedzenie tutaj jest na niej, zobaczyłam. No i się teraz rozgrzewam, będę oglądać, słuchajcie, mm, może filmy z Hallmarka świąteczne. Og- ostatnio oglądałam, to się nazywał film, nie był z Hallmarka, ale się nazywał Christmas Ever After. To było, słuchajcie, o pisarce, która pojechała do małego miasteczka w czasie świąt i poznała miłość życia, jak zawsze w tych filmach bywa. Wspaniały. E, ale dobrze się oglądało, także może coś obejrzę takiego. No i będę teraz e, siedzieć i słuchajcie, to chyba wszystko. Cieplutka herbatacją. Rzut oka na choinkę. No i pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wy trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa.